Wielu rodziców narzeka, że ich dziecko na przykład nie pełza, nie czworakuje, nie siada, a ich rówieśnicy robią to już bardzo dawno temu. Pierwszym pytaniem, jakie wtedy zadajemy, to jest, jaką mają podłogę. I zazwyczaj wszyscy mówią śliską. To jest tak, jakbyśmy my na czworakach poruszali się w ortalionach po lodowisku. Dziecko na śliskiej podłodze nie będzie ładnie się ruszało, nie będzie szybko czworakowało, nie będzie szybko siadało. Rozkładamy tego typu maty i mamy kilka w jednym, nie dwa w jednym, ale kilka fantastycznych rzeczy załatwionych, bo mamy izolację od podłoża, tak? Możemy zachować czystość i szczególnie kiedy mamy na przykład zwierzęta w domu. Z drugiej strony to nie jest śliskie, w związku z tym dziecko może ze swoim ciałem zrobić wszystko, co chce, zarówno wtedy, kiedy zaczyna pełzać, kiedy zaczyna czworakować, kiedy zaczyna siadać i bardzo ważne, kiedy zaczyna stawać. Także potem może zacząć tworzyć z tego wszystkiego jakieś konstrukcje przestrzenne.
Można z tego coś wydłubać, zbudować.
Tak, no i przede wszystkim jest bezpieczne, czyli nawet jeżeli upadnie, to nie zaboli, a nawet jeżeli zaboli, to nie tak bardzo, jak gdyby upadło po prostu na podłogę.
Tor przeszkód na podłodze?
Idealne rozwiązanie i taki kontrolowany bałagan, poduszki, wałki, cokolwiek, nawet rozłożenie pudeł tekturowych, tak? Pudła po butach, pudła po jakichś środkach spożywczych.
Ale zobacz, takie maty też można wykorzystać do zbudowania fajnego toru przeszkód.
Tego typu maty są w ogóle zbawieniem dla każdego dziecka, tak? Bo na samym początku zobacz na te figury geometryczne. Jeżeli postawimy to przed dzieckiem, które jeszcze leży na podłodze, jeszcze próbuje się tam pełzać, obracać się, to jest rewelacyjny bodziec, który buduje strukturę widzenia, tak? Organizuje przestrzeń, którą widzi dziecko. Zresztą na samym początku, kiedy mamy noworodka i takie 2-3 miesięczne dziecko, też bardzo często tego typu figury geometryczne zawieszamy nad jego łóżeczkiem, na suficie.
Na suficie, na Twoim ulubionym suficie.
Uwielbiam sufity. Sufity są kompletnie niewykorzystane. Wykorzystajmy sufity, drodzy rodzice, naprawdę warto. Te figury geometryczne, czy takie już bardziej kolorowe konstrukcje, fantastycznie organizują plan widzenia, pole widzenia dziecka. To na początku, wtedy kiedy dziecko tylko obserwuje. Potem może taka mata stanowić po prostu matę, po której dziecko się porusza.
Paweł, jak patrzę na swoje dwie córki, ale też jak obserwuję dzieci, choćby znajomych, to mam wrażenie, że maluchy w mieszkaniach się po prostu strasznie nudzą. Jak zaaranżować pokój, czy dzieci, czy w ogóle całe mieszkanie tak, żeby było tam miejsce i na zabawę, ale i na odpoczynek, i na pracę?
I na pracę. To można zrobić, jest to trochę trudne, dlatego że trudno nam zmieniać już nasze nawyki, tak? Chcemy, żeby nasze mieszkanie było takie pokazowe, tak? Żeby wszystko było ładne.
Ale w związku z tym można przyjemne i pożyteczne połączyć, bo na przykład dziecko może się ruszać i pracować, choćby odrabiając lekcje, siedząc na takich piłkach.
Jak widzisz zresztą, dzieci bardzo szybko adaptują się do tego typu siedzenia, także zawsze polecamy zamiast krzesełek, siedzisk tego typu, piłki.
No a w czym taka piłka jest lepsza od krzesła, na którym dziecko może być wyprostowane, siedzieć prawidłowo?
Jesteś już osobą dorosłą, więc nie dostrzegasz zalet takiej piłki, natomiast każde dziecko natychmiast te zalety odkryje. Przede wszystkim zacznie się na tej piłce rzucać, przewalać, tak siedzieć, kręcąc pupą, przechylać się na jedną, na drugą stronę, podnosić nogi, podnosić ręce.
Prawo, lewo.
Przede wszystkim ta piłka daje możliwość ruchu w trakcie siedzenia. Bardzo często dzieci, odrabiając lekcje, wstają, tak, szukają czegoś, nie wiedzą czego, no, po prostu nie są w stanie usiedzieć przez dłuższy czas w jednym miejscu, a ta piłka pozwala zatrzymać dziecko przy odrabianiu lekcji na przykład przez dłuższy czas i na dodatek w pewnym sensie zapobiegać tym takim garbieniom albo siedzeniu na jednej stronie, tak, podpieraniu się i tak dalej.
Podpieraniu na łokciach. Mhm.
Oczywiście można się zgarbić siedząc na piłce, ale ta piłka cały czas zmusza nasze ciało do pracy. Jeżeli chcę po coś sięgnąć, zobacz, zmieniam ustawienie całego ciała. A nie chcę sięgać tylko i wyłącznie na jedną stronę, ale chcę się też obrócić, w związku z tym całe moje ciało pracuje. Jest to i ciekawe, i skuteczne, i daje z jednej strony możliwość spełnienia tej podstawowej potrzeby ruchu, a z drugiej strony zatrzymuje nam dziecko w jednym miejscu. I możemy to stosować i przy odrabianiu lekcji, i przy nawet jedzeniu przy stole. Oczywiście wtedy stół musi być troszeczkę niżej dla dziecka.
No właśnie, bo to chyba też ważne, żeby dziecko miało taką stabilną podporę, prawda? Że stopy muszą całe opierać się na podłodze.
Tak. Zasada jest taka, że kolana musi być troszeczkę niżej od bioder, a wysokość piłki dobieramy dla dzieci mniej więcej w taki sposób, że mierzymy odległość od podłoża do dołu kolanowego i dodajemy jakieś 5 u większych dzieci albo cięższych 10 cm i to jest mniej więcej dobra, dobra piłka. Zresztą dla mniejszych dzieci mamy też piłki w postaci jaj, takich podłużnych, coś w rodzaju takiego walca i wtedy dziecko nie zmienia swojej pozycji we wszystkie możliwe strony, tylko na boki. Jest to dla malutkich dzieci, takich 2-3-letnich, dużo łatwiejsze do opanowania. Są też, nie wiem, takie zabawki jak koniki czy inne zwierzaki.
Ale czy to by oznaczało, że na takiej piłce dziecko może odrabiać lekcje, oglądać telewizję, pracować przy komputerze?
Wszystko może nawet jeść obiad razem z nami. Najfajniej, jeżeli wszyscy będą siedzieli wtedy na piłkach i dorosłe osoby.
No tak, ale to chyba wtedy wysokość stołu musi być odpowiednio dobrana do wysokości dziecka, które siedzi na takiej piłce.
No właśnie, to jest najtrudniejsze, dlatego że jeżeli polecamy piłki do siedzenia dla dziecka, to wszyscy mówią, że przecież mamy wyższe biurko. Najpierw kupujemy piłkę, A potem kupujemy biurka, a najlepiej, jeżeli biurko będzie rosło razem z dzieckiem.
Czyli to ma regulowane nóżki po prostu.
Regulowane nóżki możemy obciąć, możemy dosztukować, możemy cokolwiek zrobić.
Mhm.
To sprzęt, to meble dostosowujemy do wysokości i możliwości dziecka, a nie odwrotnie. Także to jest bardzo ważna rzecz i to jest najtrudniejsza tak naprawdę rzecz, tak? Bo chcemy zachować to status quo, które do tej pory było utrzymywane w domu. Tymczasem w momencie, kiedy jest dziecko, warto dostosować się do jego możliwości.
I chyba warto też przełamać we własnej głowie takie ograniczenie i przekonanie, że kiedy dziecko odrabia lekcję, to powinno siedzieć nieruchomo i być skupione tylko i wyłącznie na tym, co ma zadane, tak? A dziecko i tak, to jest to, o czym powiedziałeś, że ma w sobie tak dużą potrzebę ruchu, że będzie wstawać, przerywać tę pracę, a siedząc na piłce i pracując, może połączyć przyjemne i pożyteczne.
Ma dwa w jednym, tak? I zarówno odrabia, koncentruje się na swojej pracy, a z drugiej strony zaspokaja sobie swoją potrzebę ruchu, bez której nie ma takiego dziecka, które nie chce się ruszać. Tak?
Ale myślisz, że dziecko będzie skupione na tym, co powinno zrobić?
Tak, bo są takie obserwacje, są takie badania, które mówią, że dziecko bardziej się koncentruje na pracy, na zabawie w trakcie, kiedy siedzi na piłce, dłużej może siedzieć przy odrabianiu lekcji, tak? A jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, te lekcje są lepiej odrabiane. Dlaczego? Dlatego, że siedząc na piłce całe ciało się rusza, w związku z tym odpoczywa. Tak? Dziecko dłużej może się skoncentrować na danym zadaniu, lepiej się koncentruje i mniej się męczy. To jest niesłychanie ważne, dlatego że zazwyczaj to jest tak, że pod koniec odrabiania lekcji nikomu się już nic nie chce i pisze tam jak kura pazurem, ewentualnie zapomina o jakichś rzeczach. Natomiast wiemy, obserwujemy to wszystko, że dzieci siedząc na piłkach albo na jajach takich dużych, ruszających się, lepiej wykonują te wszystkie prace domowe, które i tak, i tak muszą zrobić.
Przekonałeś mnie. Siedmioletniej Zuśce nie kupię biurka i krzesła, tylko kupię najpierw piłkę, a potem dobiorę biurko.
Tak, tylko żebyś się nie zdziwiła, bo ona może na tej piłce wyprawiać niesłychane rzeczy. I sporo możliwości, bo zobacz, w każdej chwili, jeżeli, nie wiem, nudzi mnie odrabianie lekcji albo praca przy komputerze, mogę sobie unieść nogi i sobie podędać na jedną i na drugą stronę, mogę się obrócić dookoła własnej osi, mogę stanąć na kolanach, jeszcze na nogach całych nie potrafię, ale się nauczę.
Ona stwarza sporo możliwości, prawda?
Stanąć na czworakach, mogę odpocząć, mogę zabawić się przez chwilę, mogę się koniec końców pohuśtać. To wszystko jest możliwe na piłce, to nie jest możliwe na krześle. Bardzo ważne dla fizjoterapeuty i dla nas, ludzi, którzy patrzą tak jakby na rozwój dziecka pod kątem bardziej profilaktyki rozwojowej, jest to, że te piłki nam pomagają. Te piłki nam pomagają w uruchomieniu ciała dziecka, a dobrze wiesz, że dzieci, te, które już zaczynają się nudzić troszeczkę swoim własnym ciałem i swoimi własnymi aktywnościami, zaczynają się garbić, zaczynają kombinować.
Zaczynają kombinować. Mhm.
Ciało ludzkie jest strasznie leniwe. Tak? I niech takie będzie, niech takie zostanie. Możemy tak jakby przetworzyć możliwości ciała dziecka i ciała osób dorosłych w taki sposób, żeby ono mogło być sobie troszeczkę leniwe, ale z drugiej strony, żeby je zmusić podstępnie oczywiście do pracy. Często zastanawiamy się, jak moglibyśmy urządzić nasze mieszkanie, by było ciekawe dla naszego dziecka, a najważniejsze, by mogło w nim aktywnie spędzać czas zabawy i nauki. Jeśli zdobędziemy się na odrobinę wysiłku, okaże się, że nasze mieszkanie może stać się wspaniałym placem zabaw, nie tylko dla naszego dziecka, również dla nas samych.
Pawle, a w jaki sposób powinniśmy zaaranżować mieszkanie, myśląc o tym, żeby stworzyć dziecku tak zwany małpi gaj? Da się to zrobić?
Da się to zrobić. Wystarczy parę lin, parę mocnych kołków i oczywiście tak dewastacja sufitu albo ściany, ale można to ładnie zrobić, ładnie wykończyć kolorowo, tak żeby wszyscy byli zadowoleni, a myślę, że bo wszyscy się boją, tak?
I dewastacja sufitu.
Jeżeli mówimy, żeby wstrzelić kołki w sufit, to pierwszą reakcją jest myślenie, a jak przyjdą do nas znajomi i zobaczą kołki w suficie, co no, ta glazura, terakota i marmury nie do końca do tego pasują. Natomiast to tworzy obraz właścicieli mieszkania zupełnie inny w oczach ludzi, którzy przychodzą do nich.
Nie no, poza tym umówmy się, nieważne jest to, co sobie ludzie o nas pomyślą, tylko żeby dzieci miały dobrą zabawę w domu, tak?
Żeby miały dobrą zabawę. Bardzo często jest tak, że dorośli wtedy też mają fajną zabawę, bo jeżeli rozwiesimy tak grubą linę między jednym rogiem pokoju a drugim, nie zdziwmy się, jeżeli nasze dziecko parę razy dziennie przemknie po takiej linie z jednego końca pokoju na drugi. Możemy podwiesić liny pod sufitem, możemy podwiesić drabinki, możemy podwiesić taką siatkę, po której dziecko będzie przechodziło z jednej strony na drugą. Możemy też na przykład podwiesić jakąś deskę, tak, czy sklejkę wielkości 80 na 100 cm, zawieszoną na czterech linkach i dziecko na tej desce będzie się bujało jak na takiej platformie, do przodu, do tyłu, na czworakach. Te wszystkie rzeczy można zamontować w każdym domu.